Czy badanie grupy krwi wystarczy, aby ustalić ojcostwo? Badanie grupy krwi może co najwyżej wstępnie wykluczyć ojcostwo, ale nigdy go nie potwierdzi. Dlaczego? Sytuacja, gdy ojciec i dziecko dzielą tę samą grupę krwi, w żaden sposób nie jest w stanie w 100% potwierdzić, że to ten konkretnie mężczyzna jest biologicznym ojcem tego dziecka. Miliony mężczyzn mających tę samą grupę krwi mogłoby być potencjalnie prawdziwymi ojcami tego jednego dziecka, a to jest po prostu niemożliwe. Testy na ojcostwo z grupy krwi to już przeszłość. Była to jedna z najwcześniejszych metod ustalania ojcostwa, ale została już wycofana. Jedyną metodą, która da Ci pewność, są testy DNA. Każdy z nas ma unikalny profil genetyczny, który dziedziczy po swoich rodzicach. Pobierając próbki od domniemanego ojca i dziecka, możemy je ze sobą porównać i uzyskać jednoznaczny i niepodważalny wynik. Test DNA to 100% pewności. Takim testem możesz potwierdzić lub wykluczyć ojcostwo raz na zawsze i możesz to też zrobić dyskretnie. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o testach na ojcostwo.